Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. Z Areskiem <laughs> witam was. Dzisiaj bierzemy gruby worek, jeden. No bo nie wiem, co tam będzie, a idziemy dzisiaj do lasu w tamtym kierunku. I tam, pamiętacie, pokazywałem wam takie śmieci, co tam leżały po prawej stronie, w takim, takie bagno, co tam jest tam. <laughs> I to taka przecinka bagienna, że tak powiem, no, między jednym lasem a drugim. I tam musimy to pozbierać, bo to, wiecie, no to tam nie może być, no po prostu tam, tam są śmieci. A jak są śmieci, <laughs> ja obiecałem, że to posprzątam, no to, to będziemy, będziemy sprzątać, tak? No, także no zobaczymy, tylko musimy wziąć worek taki większy, grubszy, bo jakby były, wiecie, jakieś takie ostre elementy albo coś, to weźmiemy może dodatkowo jeden normalny. Zobaczymy. Myślę, że <laughs> jeden worek na plecach jak przyniosę tu do samochodu, to, to wystarczająco. Znaczy nie wiem, czy tam wszystko wysprzątam tym jednym workiem, ale oby. Oby było pół. <laughs> To już by było dobrze. No to co? No fajnie, fajnie. Tylko że jest trochę zimno. Ręce marzną, powiem wam. Ale cztery stopnie chyba pokazywało mi w samochodzie, także nie ma sprawy. Można iść do lasu. <laughs> Ubieramy rękawice, bierzemy woreczki i lecimy. Patrzę się, oglądam, czy tu kogoś nie ma, ale nie ma nikogo, bo grzybów nie ma, nie ma nic. Także jedynie tablica informacyjna z grzybkiem została <laughs> w marzeniach. A, poczekamy do przyszłego roku, znowu będzie się działo. Na razie to musimy to poczyścić wszystko, żeby potem grzybiarzom, grzybiarkom, wszystkim ładnie się po lasie, po lesie chodziło i spacerowiczom, i, i wiecie, sportowcom, no wszystkim, wszystkim. A, ładniej, przyjemniej jest co, jak się chodzi, jak nie widać żadnych butelek, flaszek po, po, po drodze, folioków i innych świństw, to się naprawdę super się spaceruje, także przynajmniej ja tak uważam. Yy, no to idziemy, bierzemy te, te śmieci dzisiaj, może taki krótki odcineczek będzie, <laughs> no nie wiem, zobaczymy, <clears throat> co się wydarzy. <clears throat> No i lecimy. Zapinam Areska i, i lecimy. To widzimy się na miejscu już. No to już jesteśmy. Widzicie? Tu będziemy zbierać właśnie. Tu będziemy właśnie zbierać. To wszystko będziemy na jedną półkę dawać. Pierw to pozbieramy, co tu jest. Te śmieciuchy. Tu, tu, tam jakiś foliok, tam jakiś pojemnik. Z tej strony tutaj to pozbieramy.
A potem idziemy tam zbierać. To wam pokażę, zresztą widzieliście ostatnio, ale to tam pójdziemy potem zbierać. I tu są te, tu powinno być dużo wody, <laughs> ale nie ma wody. <laughs> No i to w takim lesie, a tu, a tu prawdziwki rosną, tu, tam, tu jest ta przecinka. Potem znowu tam jest las, tam jest las, tu jest, naokoło lasy są wszędzie. Dobra, to tylko tu, to musi zniknąć, tego tu nie może być. Zakładam rękawice, biorę wszystko na jedno miejsce. Nie będziemy od razu segregować, będziemy segregować to wszystko w domu. <laughs> Jest strasznie zimno, bo <laughs> jakoś taki, muszę się poschylać trochę, żeby energii nabrać i tej ciepłoty ciała, <laughs> bo jest zimno. Robimy R S. No to dobra. Tu już mam wszystko ogarnięte. Mniej więcej to, co widziałem. No to tu mamy śmieci. Oczywiście już na jednej kubce. Folioki, jakiś pojemnik. Nie wiadomo z czego. Jakieś takie garnek nawet jest, widzicie. Takie rzeczy. Także tu jest tak nawet w miarę, chociaż <laughs> tego też nie powinno tu być. No ale dobra, tyle to jest nic. Idziemy dalej. To zostawiamy. Bierzemy wpierw worki. Jeszcze tutaj ten. Idziemy tutaj. O, musimy tu jakoś przejść. O. Foliok. Folioka weźmiemy. A co to jest? Jakaś rura plastikowa. Dobra, i tu będziemy sprzątać teraz. Hmm. Widzicie? To wszystko tu musi być wysprzątane. To tego nie powinno być. A jak tu jest grząd? O! Może się nie utopię. <laughs> Zobaczcie, jakie tam są trzciny. Tu jest. Tam są butelki. No dobra. Pakujemy. No. Myślę, że mi worek starczy. <laughs> Jest ok. Posprzątamy. Będzie super. Na jedno miejsce to na razie wszystko muszę przenieść. To zostawiam tu. Ubieram rękawice i lecimy z tym koksem. <laughs> Arys. Leż ładnie, leż. Połóż się. Połóż się ładnie. Poczekaj, zaraz, bo to będziemy pakować. Oj, to tyle tego mamy tutaj. Mam już rękawiczki, muszę za grubsze zacząć brać, bo zimno w tych rękawiczkach, wiecie. Bo to są te cienkie. Muszę zacząć te grube. No, Zbysia dostałem. <laughs> Spoko, mam ich sporo. Będę musiał teraz zacząć używać, bo ręce marzną. No widzicie, to najgorsze te szkła takie. Patrzcie, butelki poczaskane, widzicie jak to wygląda. Strasznie. Taka rysek łapą nadepną, to jest koniec. No i tu jest wszystko. O, Bo jakiś... No jest. Patrzcie nawet, widzicie, jakiś olej. Ach, masakra. Ale dobra. To zaraz będzie znikać wszystko. To weźmiemy i potem pójdziemy do drugiej części tam. Spakujemy. Myślę, że jeden worek wystarczy. A segregację zrobimy w domu. No to bierzemy się do roboty. <laughs> Ale co ty masz na tym oczku tu? Czekaj, czekaj. Znowu tu powbijały ci się. Znowu będzie czesanko. Dobra, jeszcze mam, widzicie, jakby coś jeden worek. Ten już patrzy, nie wiem, czy dokoptuje, ale już jest ciężki. Coś tu może dokoptuje, zobaczymy, może to wejdzie. Nie ma. Widzicie? Wszystko znikło. Ładnie. Czyściutko. Proszę. Nieładniej to wygląda. Żadnych olei tu nie ma. <laughs> Dziadostwa, plastików, szkieł. O, patrzcie. Obym nie zauważył. Proszę. Widzicie, jak dobrze trzeba się przyjrzeć. Żeby jakieś takie butelki. O. Zauważyć. Nie ma nic. To idziemy teraz po tamtą kubkę. Bierzemy to. Moment, Ares. <laughs> Worek. Wezmę jeszcze jeden, bo jakby tak, o, ciężar jest, powiem wam. Ale już jest czyściutko. Tych folioków, co tu były, też nie ma. Tu było dużo folioków. Jest dobrze. Mi tu jakoś przejść. Ares? <laughs> Czekaj, czekaj. Powolutku. Ach, musimy tędy się przecisnąć jakoś z tym worem. O, dobra. O, spróbujemy to. Spróbujemy to spakować. Ach, jak nie, to do drugiego wora jakoś tam wejdzie. <laughs> Ale co ty tam robisz? No to ładujemy, no co, nie ma co. Bo jest zimno. <laughs> Szybko zrobić, bo człowiek zmarznie. Nie, muszę te rękawiczki, tak jak mówiłem, rękawiczki grubsze brać. Bo paluchy, paluchy marzną. No to co? Uprzątnąłem, worek zostaje u mnie. Super. Będzie zaoszczędzone. <laughs> Jeden woreczek będzie zaoszczędzony. Bo tu ledwo mi... Tylko nie wiem, jak ja to teraz zaniosę, bo tu jest <laughs> ten worek, a to jest ten duży. O Boże. No tak go ubiłem, ubiłem, ugniatałem, żeby jak najwięcej wlazło, także muszę go jakoś donieść teraz do samochodu. No to dzisiaj taki ze sprzątanka, dzisiaj taki odcineczek.
Widzicie, no ale wiecie jak jest, powolutku, stopniowo, stopniowo. Ares tam coś wyczuł. Kop, Ares, kop, kop. <laughs> Że szkło tam nie było żadnego, raczej nie. No i jest czyściutko, jest czyściutko. Także tu wszystko powinno być czyste i jest czyste. Ciekawe na jak długo. Także tu przyjdziemy sobie w przyszłym roku teraz na, na grzybki. Prawdziwki, maśladki, takie różne rzeczy. <laughs> Jest fajny las, powiem wam, dużo grzybów w tym lesie. Te prawdziwki w większości, no może nie w większości, ale tak chociaż sześćdziesiąt procent to tu zbierałem właśnie, co wam pokazywałem na filmach. To w tym lesie właśnie zbierałem. Ale też tu dużo śmieci wyniosłem. Cieszę się, że jeszcze to posprzątałem. Także myślę, że na ten rok tutaj chyba zakończymy, bo jeszcze musimy iść śmieciowisko z P R L-u. A tu już kilometry zrobiłem, żeby to posprzątać. Ach, to myślę, że tu już jest ok. Chyba że tu na spacerek, kiedy przyjdę, to znowu porozglądam się. <clears throat> No musimy te śmieciowisko z P R L jeszcze. Z P R L-u śmieciowisko musimy jeszcze <laughs> sobie ogarnąć. No i nad jezioro jechać oczywiście, no nie tam dalsze te brzegi jeszcze porobić. O Jezus. A jeszcze musimy iść do innego lasu tam. Ach, jest roboty, roboty. No póki zimy nie ma śniegu, wiecie. Może nie będzie w tym roku śniegu, nie wiadomo. Jeszcze, jeszcze jest, mam dużo roboty, ale powolutku, powolutku, dziennie powolutku, jak patrzcie, dziennie po takim woreczku praktycznie wynoszę. A i zdarzy się więcej. <laughs> Zresztą widzicie na moich filmach. Zdarza się więcej. I to dużo więcej. Ale jak już jest taki jeden worek, to ja już jestem zadowolony. Znaczy nie jest tego, że nazbiera, że jest ten worek, po prostu, że, że go wziąłem, że go, że posprzątałem i <laughs> w ten sposób, no nie. Dobra, lecimy do samochodu, żeby nie przedłużać filmu. Już jest fajnie, czysto, ogarnięte. Tak obiecywałem, tak zrobiłem. No to widzimy się przy samochodzie.